Wiosna już w pełni. Na łąkach rosną kwiaty, a w Elblągu inwestycje EL Invest.
Tradycyjnie przy okazji zbliżających się świąt przekazujemy Państwu garść informacji z życia naszej firmy.
Znajdujemy się na największym powstającym obecnie w Elblągu osiedlu. W budowie znajdują się już wszystkie z 5 zaplanowanych budynków.
W budynku numer 2 przygotowujemy się do odbiorów. Od 20 maja zaczniemy przekazywać klucze.
Z kolei w budynku numer 1 prowadzone są prace wykończeniowe. Trwa wylewanie posadzek, na zewnątrz wykonywana jest elewacja.
W budynkach 3 i 4 trwają prace murarskie. Budynki te już wkrótce osiągną stan surowy.
Co ważne, wciąż jest jeszcze szansa zamieszkać w budynku numer 3. Do wyboru zostało 10 ostatnich mieszkań.
W marcu zaczęliśmy budowę ostatniego na osiedlu budynku numer 5. Przekazanie kluczy do niego planowane jest na początek 2021 roku.
W tym najnowszym budynku numer 5 zaledwie w ciągu miesiąca przed sprzedaży sprzedaliśmy 1/4 mieszkań.
W budynkach numer 3 i 5 wciąż dostępny jest pełen przedział metraży od 35 do 89 m2. To już ostatnia okazja, aby zamieszkać na osiedlu Sadowa.
Jesteśmy teraz w centrum Elbląga przy ulicy Trybunalskiej, gdzie od stycznia powstaje nasza kolejna inwestycja.
Kamienica Trybunalska to 23 apartamenty mieszkalne wraz z garażem podziemnym oraz windą, a także 3 lokale handlowo-usługowe.
Wylana jest już płyta fundamentowa i wykonywane są ściany hali garażowej.
W naszej kamienicy zostało już tylko 6 mieszkań, w tym 2 wyjątkowe na czwartym piętrze z antresolami. Od niemal roku na elbląskich Bielanach powstaje osiedle domów w zabudowie bliźniaczej.
W pierwszym etapie osiedla Kowieńska budowa pierwszych 12 bliźniaków jest już coraz bliżej końca.
W marcu zaczęliśmy drugi etap. Obecnie powstają fundamenty kolejnych 8 segmentów domów.
A zainteresowanym przypominamy, z 24 powstających bliźniaków w sprzedaży zostało już tylko ostatnich 6.
Chcielibyśmy przedstawić Państwu lokalizację naszej najnowszej inwestycji.
Przejęliśmy teren inwestycyjny na Zatorzu przy ulicy Mielczarskiego. W tym miejscu zrealizujemy w dwóch etapach nowoczesny kompleks mieszkaniowy.
W dwóch połączonych ze sobą ośmiopiętrowych budynkach znajdzie się 136 mieszkań.
Będą to optymalne metraże od 36 do 74 m2. Odpowiednią ilość miejsc parkingowych zapewni dwupoziomowa hala garażowa.
Ofertę tą dedykujemy dla osób szukających nowych mieszkań w atrakcyjnych cenach.
Sprzedaż i budowa wystartują w połowie roku, a już dziś można zająć miejsce na liście zainteresowanych. Zapraszamy więc do kontaktu z naszym biurem. Życzymy Państwu zdrowych, rodzinnych świąt. Niech wiosna przyniesie realizację nowych planów.
A planujących zmiany mieszkaniowe zapraszamy do biura sprzedaży przy ulicy Sadowej. Wesołych świąt!